Wiesz, jak wygląda Hawana? Jak wygląda y, dzielnica Hawany, do której są zawolni- na, zawożeni turyści? To jest Hawana Vieja. Hawana Vieja wygląda cudownie. Hawana Vieja to piękne y, budynki odnowione, ale odnowione są tylko fasady. Żaden z turystów nie wchodzi w bramę. Żaden turysta nie, nie poznaje tak naprawdę Kuby. Turyści, którzy tam jadą, poznają Kubę taką, jaką chcą ją pokazać kiedyś Fidel, teraz Raul. Nas, no, nas to nie interesowało, bo gdzieś ta moja dziennikarska dusza y, sprawia, że ja chcę poznawać miejsca przez ludzi. Postanowiliśmy odszukać Polaków. Na Kubie żyje około, około stu Polaków. W większości są to kobiety, które między pięćdziesiątym a siedemdziesiątym, osiemdziesiątym rokiem poznały Kubańczyków w Polsce.
To, co zarobiłem w ciągu dwudziestu całego mojego życia tutaj na Kubie, wymieniając, wystarczyłoby mi tylko na, na bilet tam i z powrotem.
Jeżeli ja bym wiedziała, jak tutaj jest, nigdy bym nie przyjechała.
Jeśli będziecie Państwo kiedyś się wybierali na Kubę, jakkolwiek to nie brzmi, zabierajcie zawsze prezenty. I dla Kubańczyków też, tak, leki, jakieś witaminy, bo tego nie mają, olejki do opalania, bo o tym marzą. Zabierajcie też gazety dla Polaków, zostawiajcie je w ambasadzie. Oni naprawdę ze łzami w oczach przyjmują takie prezenty.